Szukają szczęścia tam, gdzie go nie ma. W kraju, w którym żyjemy, w naszej ukochanej ojczyźnie, jest duży deficyt porządnych facetów. Nie dla każdej porządnej dziewczyny starczy porządnego chłopaka. Co gorsza, nieporządne dziewczyny jeszcze wybierają trochę porządnych chłopaków, łapiąc je na nieuczciwe, nieuczciwymi metodami. Jaki wniosek? Każda normalna, porządna dziewczyna ma prawo marzyć o małżeństwie. Natomiast powinna mieć wariant rezerwowy. Jeżeli nie spotkam faceta, który się choćby wstępnie nadawał do małżeństwa, to robię karierę matczyną w szerokim tego słowa znaczeniu, więc opiekuję się ludźmi. Niekoniecznie musi każda wyjechać na misję do trędowatych, może czy musi zatrudnić się w hospicjum, ale gdzieś znaleźć swoją misję życiową w pomocy ludziom. Bied-, im biedniejsi, im yy, bardziej potrzebujący, tym lepiej, bo tym bardziej się spełnisz. Matka Teresa z Kalkuty była spełnioną kobietą, w pełni radosną. Prawda? Nie urodziła żadnego dziecka. Myślę, że najgorsze yy, wśród dzisiejszych dziewczyn jest to, że one się panicznie boją staropanieństwa i ładują się w karkołomne związki. To jest jedna uwaga. Druga uwaga. Skoro tak jest, jak jest, to porządna dziewczyna powinna szukać męża nieidealnego, bo go nie znajdzie, tylko zgrubnie spełniającego warunki wstępne, który się jakoś nadaje na męża, czyli trzeba niestety troszkę odpuścić. Ale potem już go nie, już nie odpuścić. Poznajesz chłopaka. Zadajesz sobie pytanie, czy chciałabym mieć takiego syna jak on? Jeżeli zasłaniasz oczy i mówisz absolutnie wykluczone, nigdy w życiu się nie zgodzę, na to nie zgodzę, to wiej od niego czym prędzej, bo mimo, że będzie ci przyjemnie, bo koleżanki ci będą zazdrościć, że jest wysoki i gra na gitarze, a przy tym głupi jak but na przykład, i nieodpowiedzialny, nieopanowany i tak dalej. Więc na to nie wolno pójść. Czyli to pierwsze wstępne. Ale gdy odpowiesz sobie tak, no, gdyby mój syn był taki, no to dobrze by było, chociaż wolałabym, żeby był lepszy. Okej, to jest wszystko w porządku. Jeżeli byłby do przyjęcia taki syn, jak ten chłopak, no to pierwszy, pierwszy egzamin przeszedł, tak? I teraz do roboty. Teraz do roboty. Co robią dziewczyny? Porządne dziewczyny. Żeby nie stracić chłopaka, stają się nieporządne, żeby go z sobą związać, oczywiście on wtedy odchodzi. Porządna dziewczyna ma postawić wymagania chłopakowi. Powie, to powiesz tak, no ale jak ja mu postawię wymagania, to on ucieknie. Jeżeli facet po postawieniu mu rozsądnych wymagań uciekł, to całe szczęście, że zrobił to przed ślubem. Bo to nie jest facet. Powiedzmy, ta modelowa sytuacja w wymiarze seksualności. Jest rzeczą normalną, że chłopak, który jest blisko ukochanej dziewczyny, choćby dziewczyny, która mu się podoba, no pragnie być jeszcze bliżej. Jego ciało się tego domaga, więc on, nazywając po imieniu, pragnie współżycia. To nie, to nie jest nic złego, tak Pan Bóg nas stworzył. On może, jemu się chce współżycia, ale on musi mieć wolę w tych warunkach do tego nie doprowadzić. I teraz jak on, on powie y, tak, a ona powie nie, to wtedy on spyta, dlaczego nie. Mężczyźni zawsze pytają, dlaczego. I dziewczyna niestety odpowie mu tak, jak czuje. Nie, bo nie.
To chłopak powie tak, bo tak. Jaka będzie historia tej znajomości? Że chłopak w końcu stworzy takie warunki, że ona nie będzie umiała powiedzieć nie. Uczuciowe, emocjonalnie. I ona się w końcu zgodzi. Prędzej czy później, to jest tylko kwestia czasu. Czyli to nie jest rozwiązanie, mówienie nie. Wiesz co? Nie. Opowiem ci, dlaczego nie. Ja szukam takiego faceta, którego stać na to, żeby poczekał do ślubu. Ja takiemu facetowi całe życie będę to spłacać. Ja takiemu facetowi będę rodzić dzieci. Ja się będę nim zajmować. Ja takiemu facetowi zaufam, że mnie nie będzie zdradzał. Myślałam, że ty jesteś takim facetem. Ilu chłopaków by się zmobilizowało? Kurczę, no nieprzeciętna dziewczyna. Nieprzeciętna, no to może y, warto się wysilić. Gdyby dziewczyny wszystkie siebie szanowały, faceci nie mieliby innego wyjścia. Musieliby je szanować. To dotyczy globalnie wszystkich, ale to dotyczy również w indywidualnym przypadku. Każda z tu obecnych dziewcząt, młodych i starszych trochę też. Jeżeli będzie siebie szanować, to ostatecznie będzie w życiu szanowana. Oczywiście nie uniknie spotkania z chamstwem, z agresją, z ordynarnością. I takich w świecie mamy dosyć, yy, prawda, yy, ludzi tak zachowujących się. Natomiast ostatecznie wyjdzie na swoje. Przykład. Na pierwszym roku studiów, na Politechnice, przed wielu, wielu laty, kiedy na Politechnice na trzydzieści osób w grupie to były dwie dziewczyny. Teraz to się bardzo pozmieniało. No więc te dwie dziewczynki, szare gąseczki takie, zupełnie nie, takie <laughs> nieopierzone by się chciało powiedzieć. I one sobie powiedziały, one sobie nie życzą, żeby panowie przy nich mówili takim ordynarnym językiem. Ale była zabawa, chujzia na ruzia, święte się znalazły. Miałem z nimi zajęcia na trzecim roku, one były konsekwentne, chłopcy chodzili jak w zegarku. Nawet na, kolo- na kolokwium wpuszczali dziewczyny przed sobą do klasy. Te dwie. A potem trwa walka o, o inne strategiczne miejsca, tak? Każda, ja powiem rzecz straszną. Proszę tylko to spokojnie spróbować zrozumieć. Kobieta, która w małżeństwie jest maltretowana, traktowana fatalnie, ordynarnie, nie wiem, gwałcona, bita. Przychodzi do poradni. Ja jej oczywiście nie mogę powiedzieć, że sama sobie jest winna, bo to nie jest tak. Ale ja muszę ją doprowadzić do świadomości, że ona miała moc do tego nie dopuścić. Idąc na złe ustępstwa, w końcu do tego doszło. Od samego początku znajomości patrząc. Należy iść na różne ustępstwa. Tak. Na daleko idące. Należy się poświęcać. Natomiast nie wolno iść na ustępstwa moralne. I teraz dochodzimy do kwintesencji. Dziewczyna ma wyczucie moralne w dziedzinie seksualności dużo większe niż facet. Wobec tego dziewczyna powinna dyktować warunki.
A nie facet. Ja nie powiedziałem czegoś ważnego, co przygotowywałem tymi obrazkami. Uczyniono w naszej kulturze mężczyznę ekspertem od seksu, a kobietę zakneblowano i nie wolno się odezwać. To jest najlepszy sposób, żeby było źle w małżeństwie. Bo ona o swoich lękach, lękach nie powie, a on się dowiaduje o swojej żonie z filmów pornograficznych. I zmusza ją, żeby była szczęśliwa do tego, co tam się działo. Wrzeszczy, że jest głupia, że nie chce być szczęśliwa, bo on na własne oczy widział, jak tamte kobiety były szczęśliwe. To jest genialna manipulacja. Znam jeden sposób na odratowanie więzi małżeńskiej, że żona opowiada bajkę w tej, w tej wymiarze seksualnym, bajkę o sobie, o wszystkim, czego się boi. Mąż się strasznie dziwi, bo jak można się takiej rzeczy bać, jak można przy takim rzeczy mieć opór, ale szanuje wszystko, co żona opowiedziała i to się stają wytyczne do jego działania. I po krótkim czasie żona nie ma się czego bać. Natomiast gdy mężczyzna jest ekspertem, tak jak kultura zamianowała, a kobieta zaciska zęby i się zgadza, no to coraz bardziej ją boli głowa na samą myśl o współżyciu. Bo działa wbrew sobie. Jest totalnie zblokowana. To mówię ten, o tym mechanizmie strachu. Czyli ten mit, że mężczyzna ma być ekspertem, kobieta ma siedzieć cicho, on bardzo głęboko wszedł w mentalność naszych pań i naszych panów. Kobieta mężowi nic nie powie. To jest, proszę pana, on by tego nie przeżył. Ona woli chorować, umrzeć, cierpieć, ale ona się nie odezwie w tej materii. Ona weszła w rolę porządnej kobiety, czyli tej, która się nie odzywa. To jest coś niesamowitego, jak głęboko jesteśmy tym dotknięci wszyscy, najporządniejsi ludzie. I mężczyźni, którzy jak punkt honoru zastanawiają się, że on zrobi, że niedobrze. Oczywiście jego dobrze to jest wymiar ciała, bo, bo takie ma perspektywy widzenia. Kto ma facetowi poszerzyć perspektywę widzenia sfery seksualności? On jest, jego widzenie jest zawężone na doznaniach, bo to odczuwa. Silnie, mocno, automatycznie, zawsze. A jej widzenie jest dużo, dużo szersze. Więź, całe życie, miłość, dobra codzienność, przepiękne marzenia o przyszłości, aż do wieczności włącznie. Jak to wprowadzić w akt współżycia? No tylko przez kobietę. Ale ona nie może się odezwać, bo jej nie przystoi, bo ona jest porządną kobietą. To jest manewr chyba najgorzej blokujący tą sferę seksualności i dlatego ta sfera zeszła na poziom użytkowy, prawda? I ludzie tym handlują, sprzedają, zarabiają. I niestety we własnym życiu ludzie niszczą siebie poprzez kolejne działania seksualne z, z kolejnymi partnerami, nie rozumiejąc, jak głęboko siebie niszczą. Jak bardzo odcinają się od możliwości, które ma również to ludzkie ciało, ale w, w odpowiednich warunkach. No. To takie do powiedzenia. Czyli te dziewczyny powinny wychowywać sobie facetów, powinny siebie szanować. Jak nie spotka faceta, który się elementarnie nadaje, to po prostu nie wychodzić za mąż.
Jeszcze jest jeden taki, taki rys. Bardzo wiele tych porządnych dziewczyn zamyka się w swojej wieży i płacze, że rycerz nie przyjechał na koniu. Stada przejeżdżają rycerzy na białych koniach, tylko nie wiedzą, że w tej wieży siedzi królewna. Niestety trzeba z wieży wyleść. To jest ryzyko. Jesteś w towarzystwie i wszyscy plują na świat wartości, które ty wyznajesz, a ty się ładnie uśmiechasz, tak? Bo głupio ci powiedzieć, że ty myślisz inaczej. Jeżeli nie wyjdziesz z tej wieży, to rycerz cię nie zauważy. A jeżeli powiesz, no może jestem staromodna, ale ja to myślę inaczej, choćby tylko tyle. Nie, że jesteście głupi, że was teraz nauczę. Nie, a ja myślę inaczej. Uuu. I wtedy rycerz patrzy, przyłbicę podnosi. Dziewczyna nie dość, że myśli inaczej, to jeszcze się odważyła powiedzieć. No po czym macie rycerz poznać? Po dekolcie, po yy, majtkach widocznych spod spódniczki, czy po gołym brzuchu? No bo tak dziewczyny próbują, yy, to nie rycerzy wtedy złapiesz. Niewartościowych facetów. Przyklei się do ciebie ktoś natychmiast. Tylko poleci do następnej, która się lepiej rozbierze od ciebie. Żadnej nadziei na trwałe małżeństwo. Te nieporządne dziewczyny, którym tak porządne zazdroszczą chłopaków, tak naprawdę są bardzo biedne, bo one nie, nie doczekają się miłości na całe życie. One się rozmienią na drobne. Także nie ma czego zazdrościć. Na prawdziwą miłość trzeba trochę poczekać, ale też trochę zapracować. Oczywiście to ukazywanie siebie ostrożnie, po kawałku, bo może ktoś to wyśmiać, może ktoś to podeptać. To jest ryzyko. To jest ryzyko wyjścia z wieży. Więc po kawałeczku. Ale tylko po tym, cię może poznać ten twój rycerz, który gdzieś tam żyje. A poza tym modlisz się za niego, żeby się chociaż nie łajdaczył w tej chwili. Znajoma, która bardzo pragnęła wyjść za mąż. No i co trafiła na chłopaka, to, to gorzej. I kiedyś na Jasnej Górze już nie wytrzymała i napisała otwartym tekstem: Matko Boska, chcę męża. Wrzuciła kartkę. Wróciła z Jasnej Góry, a już dwa lata się modliła do świętego Józefa. Uważała, że to już bardzo długo. A święty Józef jest dobry. Wróciła z Jasnej Góry i nawet nie wiedziała, jak to doszło do tego. Z chłopakiem jakimś rozmawia i mówi, że ona już dwa lata się modli do świętego Józefa o dobrego męża. A on mówi, a ja dwanaście lat o dobrą żonę. Zostali małżeństwem.